Jesteśmy w trakcie 154. Parkrun Świdwin, wyjątkowa edycja biało-czerwona z okazji Narodowego Święta Niepodległości. Rok temu była pierwsza edycja, w tym roku kolejna. Mam nadzieję, że stanie się taką świdwińską tradycją, że z okazji Święta Niepodległości będziemy się wszyscy spotykali na biało-czerwonym parkrun. Maszerujesz, truchtasz albo biegniesz zgodnie z swoimi możliwościami. Zapraszamy wszystkich, czekamy na Was w każdą sobotę o godzinie 9 w Parku Miejskim w Świdwinie.